So we can be free. All the things you said, all the things you said, running through my head, running through my head, running through my head. All the things you said, all the things you said.
Siema, siema widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Farming Simulator dwadzieścia dwa. Lecimy, będziemy prasować. Dobra, rozkładamy prasę i lecimy. Dobra, teraz jedziemy tutaj. Dobra, wypuszczamy pierwszą belkę. Chyba siatki nam starczy. O, o, bo siatki mamy w miarę spoko. Znaczy w miarę, w miarę sporo. Mamy jeszcze tysiąc pięćset metrów, to powinniśmy dać radę. Dobra, jedziemy teraz tutaj. Nie no, to prasowanie to bardzo, prasowanie bardzo szybko pójdzie. Jeszcze później będzie to trzeba pozwozić. Dobra. Dobra, wypuszczamy kolejną belkę. No i lecimy dalej. Dobra. Jeszcze będę musiał przecież na te roboty pojechać do sąsiadów. Matko Boska. Nie chcę, ale muszę, no niestety. Pewnie pojadę do tych ziemniaków tam ogarniać. Te ziemniaki zbierać. Dobra, teraz, teraz będziemy poprzeczniak robili. Dobra, wypuszczamy kolejną belkę. Dobra. Teraz tutaj. Ciekawe, ile tego belek pójdzie, bo mówię, że będzie trzeba to zwieść wszystko. Mam nadzieję, że to wiezienie pójdzie tak dość sprawnie. Bo no, czas nas goni. Czas goni, to... Dobra. Nie wiem, czy najpierw wam zrobię odcinek ze zwożenia słomy, czy najpierw z wykopków ziemniaków. Ale to zobaczymy. Zobaczymy, jak się uda. Dobra, prasę zamykamy. I lecimy dalej.
No, trochę siatki już nam było. Ale chyba nie, nie na tyle, żeby nam nie starczyło do końca tych dwóch pól. Bo na odcinku sprasuję tylko tą sto czternastkę, a poza odcinkiem jeszcze musiał tamtą sprasować. Dobra. Będzie z tego belka? Nie będzie jeszcze chyba. Patrzcie, na styk. Dobra, teraz nawracamy. Zrobimy jeszcze to. Dobra, i teraz w to w prawo, w lewo znaczy się. Ile nam jeszcze przejazdów zostało? Jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty, dziewięć. Dziewięć przejazdów jeszcze. No ten jest jako dziesiąty. Ten co teraz skończymy. Kuźwa, niedawno, niedawno naprawiliśmy ciągnik i tankowaliśmy, a teraz już nam uszkodzenia jak urosły. Nie no, będę musiał ten ciągnik wymienić. Ale najpierw to będę musiał zainwestować w jakąś działkę, w jakieś pole. Dobra, kolejna belka. Dobra, kolejna belka już wyszła. To lecimy dalej. O tyle dobrze jeszcze tą kasą naszą, że trochę maszyn sprzedaliśmy i mamy do trzynaście i pół klocka. Bo bez tego, że bez tego sprzedania tych maszyn to by było ciężko. A całe szczęście mieliśmy kilka tych nie, niepotrzebnych maszyn tak naprawdę, no bo to było nam niepotrzebne te maszyny. I sprzedaliśmy. Dobra, wypuszczamy kolejną belkę. Dobra, skręcamy teraz tutaj. Dobra. No i jedziemy. Kurde, jeszcze ten przez środek będę musiał zrobić, ten taki najkrótszy. A tak to nam ile zostało? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Osiem jeszcze przejazdów. Dobra, teraz muszę pamiętać, żeby wjechać w ten taki najkrótszy. To będą dwa przerwy i będę musiał w trzeci wjechać. Dobra, kolejna belka. Dobra, już dojeżdżamy do końca. Teraz trzeba wjechać w ten trzeci taki, ten najkrótszy.
No i wjeżdżamy w ten. Dobra, zaraz będzie, zaraz będzie kolejna belka. Dobra, kolejna belka. Dobra, to wypuszczamy. Dobra, to chyba do końca dojadę i... Do końca dojadę i belki nie będzie raczej. Chociaż kto wie. Dobra, prasowa prasowanie to jest akurat jedna z najprzyjemniejszych robót. Najprzyjemniej mi się prasuje. A najgorzej to mi się chyba ora. Ork, robienie orki jest najgorsze. A prasowanie jest w miarę spoko. Dobra, jednak chyba będzie druga belka. Ale to zależy, bo teraz tak rośnie bardzo pomału. Dobra, ale nie, chyba będzie, no. Dobra, kolejną belkę wypuszczamy. No i lecimy dalej. Dobra, i teraz jedziemy po to tak najbardziej po tej stronie. No i jedziemy. No naprawdę szybko idzie. Tak mam teraz rozkminę naprawdę, jak to zrobić, żeby tak się dorobić tymi pieniędzmi, żeby móc coś zainwestować. Bo na te roboty do sąsiadów to na pewno będę musiał iść. Bo bez tego się nie obędzie. Dobra, tutaj jest akurat zebrane. Trzeba jeszcze jechać na drugą stronę. Dobra, wypuszczamy kolejną belkę. Dobra, teraz raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Sześć razy jeszcze. Nie, naprawdę, prasowanie to jest przyjemna robota. I ta siatka powinna nam starczyć. Chociaż naprawdę mam taką rozkminę, tak kminię, co można później zrobić z tą kasą, jak trochę zarobię. Bo mam tyle planów, tyle tutaj rzeczy bym mógł kupić, w tyle rzeczy bym chciał zainwestować. Naprawdę tych rzeczy jest od groma, a nie mogę w nie zainwestować, bo nie mam kasy.
Oborę bym na przykład chciał postawić. Bym sobie dokar- karmił świnie. Bym karmił, wiadomo. Bym sobie zrobił tam, nie wiem ile ma taka obora świń, chyba sto osiemdziesiąt sztuk. To bym sto osiemdziesiąt, to bym kupił sobie dziewięćdziesiąt. dziewięćdziesiąt bym i bym je rozmnożył dwukrotnie. I te świnie z rozmnożenia bym trochę powstrzymał i bym je sprzedał. I kurnik bym drugi kupił. Był trochę więcej. Ten psz-, te ule to mnie denerwują, bo kupiłem te ule przypadkiem, ale one są za małe i muszę zobaczyć, czy da się sprzedać obiekt. I jak będę miał kasę, to sprzedam ten ul i postawię tam większy. I tutaj bym mógł sobie zrobić taką pasiekę, na tym polu, tutaj. Tutaj na tym polu mógł sobie zrobić taką jedną wielką pasiekę. Dobra, zaraz kolejna belka. Dobra. Kolejna belka. Albo tutaj byśmy mogli to kupić i tutaj zrobić pasiekę. No, zaraz będzie kolejna belka. Trzeba trochę zwolnić. Dobra. Dobra, jeszcze cztery razy tylko, nie licząc tego. Damy radę. Raz, dwa nam, raz, dwa to minie. Dobra, no już dojeżdżam do końca, zaraz kolejna belka. O, już. Dobra. Wystawiamy. Zamykamy prasę. I lecimy dalej. Dobra, zaraz tutaj. Dobra, zaraz kolejna belka. Ciekawe ile belek jest z tego pola. Dobra, trochę za ostro przyhamowałem. Dobra. Kolejna belka. I lecimy dalej. Dobra, troszeczkę zostawiliśmy, ale to naprawdę, naprawdę troszeczkę. Nie no, ale myślę, że siatki to nam powinno starczyć. Tak myślę, przynajmniej, że siatki to nam starczy na koń, do końca tego pola to na pewno, ale że jeszcze na tamto. Dobra, teraz nawracamy.
Dobra. Damy radę. I chyba zaraz potem skończę ten odcinek z tego prasowania, zrobię tamto pole. Nagram wam kolejne ze złożenia i wtedy zaczniemy dorabiać u sąsiadów. O Jezu. Trochę przejechałem. Nie no dobra, na tamto pole może nam braknie tej siatki. Chociaż cały czas mam nadzieję, że nam starczy. Ale jak nawet to się martwię, mamy, mamy siatkę do pracy jeszcze w palecie. Obok tego, obok pojemnika, obok, no, powiedzcie no, obok naszej stacji paliw takiej gospodarskiej. Tak to nazwijmy. Dobra, kolejna belka. Dobra, jeszcze dwa razy. To raz, dwa. Ogarniemy. Dobra, zaraz kolejna belka. Dobra, to wypluwamy kolejną belkę. Dobra, zaraz kolejna belka. Trzeba zwolnić powoli. Dobra. Lecimy, kolejna belka. Jedziemy dalej. No, za chwilę kolejna belka. Szkoda, że tu nie ma licznika belek. Ja już spracowałem. Przydałoby się coś takiego. Bo niektóre, pra niektóre prasy mają coś takiego. Dobra, zaraz będzie kolejna belka. Dobra, do końca będzie jeszcze pewnie jedna belka albo dwie. A siatka na tamtej pole coraz, coraz bardziej wątpię, żeby nam starczyło. Bo naprawdę już tej siatki jest coraz mniej. dwadzieścia sześć procent tylko. Jeszcze bym miał jedno takie, jeżeli mam trochę więcej ziemi i by mi na pewno brakło. A teraz tak to jeszcze trzymam kciuki, żeby jeszcze zostało trochę na tamto pole, żeby starczyło. Bo fajnie by było, jakby starczyło.
Nie no dobra, do końca, no choć nie, no może do, zanim do końca dojadę, to będzie jeszcze jedna belka. Dobra, będzie jeszcze jedna belka. Dobra, no to to było na tyle w tym odcinku. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Zostawcie koniecznie suba, dzwon na tym kanale, łapkę w górę pod filmem, komentarz, trzymajcie się i cześć.